Jacob.exe. A więc witam cię, człeku, w następnym odcinku z Fortnite'a. W ogóle czemu ja mówię człeku, a nie człowieku? Gościu, nie wiem. Ja ostatnio już wypadłem z formy nagrywania. Może to widać po tych 2 tygodniach nienagrywania. A więc jeżeli chodzi o zasoby, to piłkara lub lewiatan albo ten miecz. Nie wiem w sumie, jak on się nazywa. Chwilę. Casualki. Muszę zrobić minimum 5 fragów w gierce. Zakilofować kogoś. I pod żadnym pozorem nie mogę tańczyć jakiejś toxic emotki, ponieważ Jacob nie jest toksyczny. Także co, lecimy teraz na solówkę i próbuję wykonać ten challenge. Mam na to tylko 3 próby. No i co, lecimy. No gość. Spróbuj mi zabrać domek, znaczy górę.
A nie, ja nawet zapomniałem. Już takie wytyfy, o co ci chodzi? O, mam MK.
Nie!
Nie, mam taktikala, mam taktikala. Chowam się do śmierci.
Nie miałem broni.
Aha.
Nie, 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 nie radzę, tego nie rób. On cię ten. On ma snajpę. Tym razem nie gasnąca, tylko z wylewik.
Może... O, mi się przed chwilą nie wczytał twój skin, byłeś nubkiem.
Słuchajcie, może być tak, że mamy jeszcze ogólnie 2 próby. Jeżeli te 2 próby nam nie wyjdą, to będzie problem. Bo będziemy...
Ale możesz mi powiedzieć, o co chodzi w challenge'u, bo ja taki trochę nieogarnięty. Tutaj nie mam żadnego chłopa. Że na stacji.
No i drugą snajpę.
No weź, przyda się mi.
Dostał jeden, leży.
No to pokczam. A ja mam kewika. Ja mam, wiesz, ja mam w ogóle dwa kanistry.
Dobra, czy go zabiją te najdy?
To ja lecę do ciebie na papryczce.
Dostał głowę, leży.
Gdzie ty jesteś tam? Kurde, boję się, że zaraz jakąś snajpę dostanę.
Ja walę taką grę, chłopie. Ja mam tylko snajpę, a typ do mnie na blisko dojeżdża z PM-em. Nie opłaca ci się.
Mhm.
Dostał?
No dostała jak?
O kurde, spam z pistoletu, o chłopie, to pro player. Plery masz, z bot.
No jak? No widzę. No tak chyba mi się też wydaje.
Kilo, kilo, kilo.
Chłop jakiś.
Pogrzam! Dobra, bierz kartę, bierz kartę, bierz kartę i uciekaj z miejscówki.
Jeszcze tu jest chłop. O!
Dawaj, dawaj, dawaj tą pompę bierz.
Czekaj.
Aha, to jest ten kolejny bot. Pompa, pompa.
Nie ma matca. Kurde.
Kurde, ale z...
Nie ma maców, no.
Challenge oprócz wina, nie?
To jest mój domek.
A tu domku nie ma. A nie, to jest domek, dobra.
No, co ty myślisz? Tam jest ta skrzynka Prime. To jakoś taki dziwny kontrast dali, nie?
Dostał 31. Sery bot.
Kolejna skrzynka. Trzy skrzynki. Chcesz kałacha? Bo mam dwa.
No nie, L2 mi się nie kliknęło, ale jestem noobem.
F na czacie. Widzowie. No nie.
Zabiłem jednego z nade'a, ale kurde, ale masny nade.
Ej, dobra, bo wiesz co, bo ja teraz ogólnie dużo pracuję nad moim serwerem minecraftowym, będę miał serwer minecraftowy.
Dobra.
Dobra, idę tam do ciebie.
Mam lipę. Nie, Dogo mnie goni. Tylko nie Dogo.
Uciekaj, uciekaj. A nie masz maców pewnie, nie? Dobra, to ja tam lecę do ciebie.
Mam.
To ja mam taktykę. To ja taki jestem gówniany na tym budowaniu.
Nie, Dogo. Dogo, zostaw mnie.
Ha! Bot cię go nie myślałem, że jakiś chłop to się nazywa Dogo.
Siema, Dogo. Tam ciebie.
Ha, to ten bot.
O nie, mam typa jednak.
Dobra, to lecę z pomocą. Czekaj, mam lepszy pomysł. Zamiast paliwa wezmę świetliki. Świetliki są PogChamp. Zaraz mam dwa świetliki.
Będzie
Hi, I'm Ryan, and my life? It's kinda crazy.
karta. Tam, gdzie moja karta, idź. To jest ten.
Tu chłop!
Dawaj go, dawaj go. Alex, Alex, myśl. Dawaj go.
Muszę 300 IQ.
Brawo. On też ma loa.
A jaki nubek? On ma pompę!
Brawo. Ile fragów.
Kurde, już oni nie mieli pompy, to ja bym ich skillofa postarał się zrobić.
No, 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 i tak myślał. O, dzięki, dzięki.
Szybko. Dobra, chodź do fury, ty sobie to wypij teraz i pokierujesz. Tu masz.
Musimy zabić jeszcze jeden team.
Tam masz broń, jak chcesz.
Wiem, wiem.
Sobie. On mi robi plecy, a ja mam tak mało HP.
Ale noob. No nie, riftem się wywalili. Dla mnie dobrze w sumie, bo ja... Dzięki, chłopaki, ale wy jesteście dobrzy. Pomogliście mi dojść do strefy.
Dobra, jednego pokonałem.
Chłopaki.
Ty, bo ja mam 40 HP.
Turu.
Ty, on miał aptekę. Dobra, mam aptekę i mam potę. Dobra, ja dam radę.
Jeden, jeden. Ja wlatuję do takiej rury, która mi da kewa. Wiesz, do której. Co jest?
No wiem, a ja dam radę. Bo ja mam dwie apteki i trzy duże poty.
I mam kewa nagle.
Co masz, kewa?
No nie wiem jakim prawem, jak to działa, ale Fortnite jest... Dobra, dawaj pod piachy i uciekamy.
Ej, no coś mi się zlagowało.
No utknąłem. Otwórz mi to, otwórz mi to. Otwórz to. A, utknąłem!
Nie, to jest chłop. Minus 60. On ma loa. On ma na białym.
Ale ja nie mam aima, dobra, leży.
On jest na skara?
O kurde, ale lód.
Weź sobie. O, ja chcę to snajpa, a teraz to niebieską. Daj mi się podleczyć.
Czekaj, masz ammo do pompy?
Ej, bo strefa idzie, strefa idzie, kurde. Tam ci. Oni są przy zrzucie.
Dostał snajpa od kogoś.
Ogólnie.
To jest twoje, nie?
Ona ma teraz tą snajpę, no. Nie. Ona tu jest w tym boksie.
To nic nie jest twoje.
Choinka podjeżdża. No jak jest tam, ja przecież tym się budowałem.
Wiem. Ja walę, myślałem, że umrę.
Kurde, ale jak ty tego nie zrobisz, to ja będę na ciebie tak zły. Co ty robisz?
Nie wiem, ja jestem kretynem.
Podleć się, podleć się. Dobrze, dobrze. Dawaj teraz w nich. Ale jak ty tego nie wygrasz, to będę na ciebie tak zły.
No ja nie jestem prosem, nie?
Kamp, kamp, kamp. No wiem, kamp. O kurde, ej, ona ma taktyka. Dwóch. Trzymaj.
Surprise, motherfucker.